Cena wywoławcza takiej monety dwadzieścia złotych. W Braniewie będzie tylko dziesięć takich monet. To są normalne dwuzłotówki obiegowe, także można sobie ją wydać w sklepie, jeżeli komuś się nie spodoba.
Ja już idę się przejdę, pokażę.
Proszę bardzo, dwadzieścia złotych taka moneta. Kto da nam dwadzieścia złotych za monetę dwuzłotową?
To specjalna orkiestrowa.
Kochani, jest na niej wybite dwudziestolecie WOŚP-u.
Wszystko przeznaczone ze sprzedaży na dwudziesty finał.
Warto taką monetę mieć. dwadzieścia złotych, kochani. dwadzieścia złotych, jedyne, a pamiątka na całe życie. No, nikt się nie zdecyduje?
czterdzieści złotych tutaj jest.
czterdzieści złotych, mamy monetę za czterdzieści złotych. Proszę bardzo, kochani, brawa!
A ja powiem, że jeszcze ta moneta jest ciepła. Jeszcze jest ciepła, dopiero wybita na dzisiejszą okoliczność.
Jeszcze ciepła, tak jak mówiłam, piątego stycznia.
Piątego zostały wybite te monety.
I tak jak mówię, nie ma takich monet w Braniewie. Także dziesięć szczęśliwców, którzy dzisiaj wylosują lub którzy wylicytują tą monetę, będą mieli. Nikt inny takiej monety nie będzie miał w Braniewie. Także warto mieć czterdzieści złotych moneta. Czy ktoś da więcej? Mamy pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych za monetę, proszę. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych, brawo! sześćdziesiąt złotych moneta. Kto jeszcze? Kto da więcej? Mamy sto złotych, słuchajcie, sto złotych za monetę, brawa, wielkie brawa! Czy ktoś da więcej niż sto złotych? Kochani, dwuzłotówka wybita piątego stycznia, czyli całkiem niedawno, jeszcze cieplutka. sto złotych za monetę dwuzłotową. sto dziesięć, brawo, sto dziesięć złotych!
sto dziesięć złotych, wielkie brawa.
Świetnie, kochani, czy ktoś jeszcze?
Kto da więcej? Kto da więcej niż sto dziesięć złotych?
Jurek w Warszawie ma swoje serduszka złote.
To sto dziesięć złotych po raz pierwszy.
My mamy dwójkę. My mamy dwójkę z numerem jeden.
Kochani, sto dziesięć złotych po raz pierwszy. Czy ktoś jeszcze? Czy ktoś da więcej?
sto dziesięć złotych po raz drugi. Rozglądam się, pytam, kto da więcej niż sto dziesięć złotych?
I ostatnia szansa. Ostatnia szansa i sto dziesięć złotych po raz trzeci.
Trzeci sprzedany, zapraszam.
Brawo! Sprzedana! Zapraszamy na scenę po monetę.
Zapraszamy na scenę, a ja już za chwilkę zapraszam ponownie zespół State Arch i przywitajcie ich ponownie wielkimi brawami. Wielki wrzask robimy, Braniewo!
Braniewo, dajemy czadu!
Braniewo!
Pokażmy, jak się bawimy, pokażmy!
Braniewo! State Arch!
Witamy po przerwie. E, Kawałek, który dla Was